Kochani, Ewangelia przekazuje nam prawdziwe wydarzenia, które miały miejsce 2000 lat temu. Oto mędrcy ze wschodu, którzy badali Pisma Święte, badali księgi natchnione. Te księgi wskazywały na Jezusa Chrystusa, na przyjście Mesjasza, na dokładny czas i miejsce. A nadto mieli jeszcze pomoc, gwiazda jeszcze na niebie wskazywała im i prowadziła ich na miejsce, gdzie narodził się Mesjasz Pan, Zbawiciel, Bóg, który przyjął ciało ludzkie i narodził się na ziemi. To jest centralny punkt istnienia całego wszechświata. Od początku wszechświata nie było i nie będzie takiego wydarzenia, gdzie Bóg wstępuje na ziemię, objawia się całemu światu. I kochani, Ewangelia przekazuje nam te wydarzenia sprzed wieków, żebyśmy my też mieli wiarę, żebyśmy mieli też uczestnictwo właśnie w tych tajemnicach, w Bożym miłosierdziu, przyjściu Chrystusa na świat. I dokładnie te wydarzenia słyszeliśmy, co się wydarzyło. Mędrcy przyszli, oddali pokłon Dzieciątku Jezus, znaleźli Maryję, Józefa, Maryję, która czuwała przy Dzieciątku Jezus. I ofiarowali Jezusowi złoto, kadzidło i mirrę. Moi drodzy, ale od czasu przyjścia Chrystusa Pismo Święte również rozumiemy na sposób duchowy, który właśnie jest bardzo ważny dla nas i to zrozumienie prowadzi dopiero do zbawienia, do naszego uczestnictwa w życiu Bożym, jeżeli rozumiemy Pismo Święte. Bo jeżeli tylko pozostaniemy na tych faktach sprzed 2000 lat, no to powiemy, no to już się wydarzyło, no to w sumie cóż ja tutaj mogę zrobić, to już się zdarzyło dawno temu, tylko możemy wspominać. I wtedy trochę Kościół staje się takim teatrem, gdzie odbywamy sztukę, są aktorzy i widzowie, my jesteśmy tylko widzami i nic więcej. Natomiast chodzi o zaangażowanie nas, naszych serc również w życie Ewangelii, również w te wydarzenia. I od momentu przyjścia Chrystusa rozumiemy to słowo również w sposób duchowy. I jedno zdanie tu chciałem mocniej skomentować. Mędrcy złożyli Jezusowi złoto, kadzidło i mirrę, wyznając w nim Pana, Boga, Króla i Mesjasza. I kochani, cóż to znaczy? My też jesteśmy zaproszeni, żeby takie dary składać Jezusowi. Ale trzeba je rozumieć na sposób duchowy. I co to znaczy? Kochani, złoto jest najcenniejszym kruszcem wtedy znanym. Kochani, co jest najbardziej cenne dla człowieka, dla każdego człowieka? To jest miłość. Każdy człowiek chce być kochany i chce kochać.
I Jezus również ich. Jezus pragnie najbardziej od nas miłości szczerej, prawdziwej, z serca, w duchu i prawdzie. Jeżeli Mu to składamy codziennie, oddajemy Mu chwałę i cześć. A zatem Jezus pragnie miłości od nas. Drugi dar to kadzidło. Pismo Święte mówi, Apokalipsa, że modlitwy świętych wznoszą się przed tron Boga jak kadzidło właśnie. Czyli kadzidło oznacza ten duchowe rozumienie nasze modlitwy. I tu, żeby żyć z Bogiem, trzeba się modlić. Trzeba tej codziennej modlitwy. To jest nasza relacja z Bogiem, wyraz naszej miłości do Boga. Modlitwa, rozważanie Słowa Bożego. Można modlić się w różny sposób, czy również psalmami, piękna modlitwa. A zatem drugi dar to kadzidło. I trzeci dar, który złożyli mędrcy, kochani, to mirra. Mirra to jest najbardziej gorzkie zioło wtedy znane na Bliskim Wschodzie, najbardziej gorzkie. Ono oznaczało już męczeństwo Chrystusa, Jego śmierć. I również Jezus od nas pragnie, abyśmy nie pozostawali sami w naszych trudnościach, cierpieniach, w naszej chorobie, ale codziennie u Jego stóp składali nasze cierpienie, nasze trudności, nasz ból głowy, naszą chorobę, cierpienie. To jest też nasz dar z miłości w pokorze, ale w cierpieniu można denerwować się, przeklinać Boga. To nie jest miłe Bogu wtedy, jak tak składamy ze złością, z niepokojem taki dar, ale właśnie z miłości, w pokorze. Jezu, Ty cierpiałeś i ufam, że moje cierpienie nie będzie ponad moje siły, bo Ty jesteś ze mną i składam Ci pokornie ten dar codziennie. Kochani, jeżeli to czynimy, to wtedy żyjemy Ewangelią, żyjemy Słowem Bożym, żyjemy życiem Bożym i nasza miłość, kochani, do Jezusa wzrasta i żyjemy tym pięknym orędziem Bożego Narodzenia, Dzieciątka Jezus. Niech, a mędrcy też dla nas będą tym wzorem właśnie oddawania chwały i czci Jezusowi, żeby nasza wiara wzrastała, żebyśmy nie upadli, nie odpadli od naszej wiary. Ale jeszcze jeden moment z tych Ewangelii mnie dzisiaj zastanawia i tak bardzo poruszył. Otóż kiedy mędrcy weszli tam do tej groty w Betlejem, zobaczyli dziecię z matką jego Maryją. To jest piękny moment, piękna taka przestrzeń duchowa, przestrzeń miłości, relacji. Oni zobaczyli Maryję i Dzieciątko Jezus. I kochani, tą atmosferę, w której jeszcze jesteśmy Oddaje piękna kolenda, którą znamy, i ta kolenda też ostatnie dni za mną chodzi. Ja ją słuchałem właśnie, kiedy była adoracja w Medjugorje, pięknie wykonana. I może dzisiaj też zaśpiewajmy jedną zwrotkę tej kolendy, bo ona bardzo pięknie właśnie oddaje nam ten moment Ewangelii. Prosimy bardzo. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Panna Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. U żłóbka Panna Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Myślę, że kochani, te słowa tej kolendy dotykają naszych serc, powodują jakieś wzruszenie, jakieś takie właśnie tą atmosferę tego, co zobaczyli mędrcy Maryi i Dzieciątka Jezus. I ta noc, ta święta noc, pokój niesie ludziom wszem, ona pokój przynosi dzieci Jezus. Jezus przynosi pokój. A u żłóbka Panna Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem. Ale przeproszę, muszę trochę powiedzieć prawdy szczerze, to myślę do wszystkich się dotyczy, do mnie też, że jest takie pytanie, a dlaczego Panna Święta Maryja czuwa sama uśmiechnięta? Takie trochę pytanie, w sensie to słowo sama, dlaczego jest sama? I to już przenoszę w nasze czasy. My tutaj też mamy kaplicę Najświętszego Sakramentu. Jest adoracja, możliwość adoracji w powszednie dni od 8 do 18 codziennie, w niedzielę święta od 13 do 18.
I kochani, kto może czasami wszedł, to widział, ile tam jest ludzi, prawda, na tej adoracji. To są jednostki. I tam jest Maryja. I dlaczego Panna Święta, dlaczego Maryja czuwa sama uśmiechnięta? Kochani, to jest ten sam Jezus, co w Betlejem, to jest ten sam Jezus tutaj na Eucharystii w Najświętszym Sakramencie. I dlaczego tylko Maryja i to może jedna, dwie osoby są przed Najświętszym Sakramentem, a często nie ma nikogo. Jest Maryja tylko i Jezus i czuwa sama uśmiechnięta nad Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Dlaczego, Maryjo, jesteś sama? A gdzie są Twoje dzieci? Gdzie jest miłość Twoich dzieci? Gdzie jest ich wiara? Dlaczego Jezus jest tak opuszczony? To nie tylko w naszym Kościele, ale w ogóle w całym świecie. Dlaczego tabernakula, dlaczego miejsca adoracji są opuszczone i nie ma ich dzieci, nie ma ludzi, nie ma dzieci Maryi. Kochani, no trochę tak niestety, ale muszę powiedzieć, to jest pytanie, które wymaga pewno szerszej odpowiedzi, ale tak obserwując Kościół od lat tam powiedzmy 60., 70., kiedy wchodziła telewizja, coraz ciekawsze filmy, później internet, to bardzo to topnieje wszystko. Tych ludzi jest coraz mniej, młodzieży szczególnie jest coraz mniej. I chyba to jest też taka odpowiedź, że ten, kto ogląda telewizję, internet, nie przyjdzie adorować Jezusa. Nie przyjdzie. Telewizja, internet zaślepia duszę i serce człowieka. Człowiek zniewolony, zaślepiony nie przyjdzie adorować Boga, bo nie jest w stanie po prostu. Nie jest w stanie wznieść serca, umysłu do Jezusa, do Boga, adorować Boga. Tych ludzi po prostu nie ma przed Najświętszym Sakramentem. Może nas też nie ma właśnie, bo telewizja, internet odciąga od adoracji. Tych ludzi nie ma do adoracji Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Dobrze, że tu jesteśmy. Eucharystia to też jest adoracja w pewnym sensie Jezusa, oddawanie Mu chwały, czci. To też jest bardzo ważne. Ale właśnie dzisiaj jest ten problem duży właśnie zniewolenia przez media, które jakoś sterują myśleniem ludzi, sterują życiem i tutaj trzeba być wolnym, żeby przyjść, ofiarować Mu swoje złoto, swoją kadzidło i mirrę u stóp Jezusa. Kochani, o tym też mówi Jezus do nas przez świętą siostrą Faustynę. Mówi tutaj Faustyna, mówi takie słowo.
Widzę nieraz sidła zakładane na siebie przez dusze, które nie powinni czynić tego. Czyli człowiek sam na siebie nakłada sidła, mówi Faustyna. I widzę te osoby, które same na siebie nakładają różne sidła. Nikt nie zmusza ich do tego. I widzę, jak owe dusze same się w nie wikłają, czyli jak w sidło się coraz bardziej zniewalają. O Boże, jaki Ty jesteś sprawiedliwy i dobry. I Jezus mówi takie słowo. Napisz, jestem święty po trzykroć i brzydzę się najmniejszym grzechem. No i tu jest właśnie też to, jak najmniejszy grzech jest, to już nie mamy tej chęci przychodzenia do Jezusa, bo Jezus jest najświętszy i żeby Go adorować, to Jezus mówi, ja się brzydzę najmniejszym grzechem. Nie mogę kochać duszy, którą plami grzech, ale kiedy żałuję, to nie ma granicy dla mojej hojności, jaką mam ku niej. Miłosierdzie moje ogarnia ją i usprawiedliwia. Właśnie, jeżeli żałuję, czyli porzucać chcę grzech. Miłosierdziem swoim ścigam grzeszników na wszystkich drogach ich i raduje się serce moje, gdy oni wracają do mnie. Zapominam o goryczach, którymi poili serce moje, a cieszę się z ich powrotu. Powiedz grzesznikom, że żaden nie ujdzie ręki mojej. Jeżeli uciekają przed miłosiernym sercem moim, wpadną w sprawiedliwe ręce moje. Powiedz grzesznikom, że zawsze czekam na nich, wsłuchuję się w tętno ich serca, kiedy uderzy dla mnie. Napisz, że przemawiam do nich przez wyrzuty sumienia, przez niepowodzenie i cierpienia, przez burze i pioruny. Przemawiam przez głos Kościoła, a jeżeli udaremniają wszystkie łaski moje, poczynam się gniewać na nich, zostawiając ich samym sobie i daję im, czego pragną. Co człowiek pragnie, to otrzymuje od Jezusa. Czyli Jezus jest żywy i czeka na najmniejsze drgnienie naszego serca.
Kochani, prosimy także o wsparcie naszego projektu. Budujemy Dom Miłości Miłosiernej. Dom, ufam, który będzie służył wielu osobom ubogim duchowo czy materialnie, gdzie będziemy mogli głosić Słowo Boże. Budujemy taki dom, takie miejsce ocalenia, miejsce dla wspólnoty Legionu Małych Dusz.
Teraz przed nami jeszcze założenie wody, zrobienie łazienek, założenie ogrzewania, zrobienie podłóg. Także jeszcze, no, część jeszcze prąd trzeba podłączyć do części budynku. Także jeszcze jest dosyć sporo wydatków. Teraz <laughs> trzeba zapłacić podatek też, także też to spore sumy. Także dziękujemy za wsparcie wszystkich, którzy nas wspierają i prosimy o wsparcie tego dzieła Miłości Miłosiernej. Wszystkie informacje, szczegóły są na końcu filmu albo w opisie filmu. Niech Wam wszystkim błogosławi dobry, miłosierny Bóg, Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty.